Start 6 prawy przez szczyt, długi, powoli 80, skręt ciasny, nawrót lewy, nie tnij. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1, start. 6 prawy przez szczyt, długi, powoli 80, skręt ciasny, nawrót lewy, nie tnij. I wąsko 6 lewy długi otwiera przez szczyt 200. Powoli 6 prawy przez szczyt, zacisk, skręt, nawrót prawy. 30. Skręt nagły 2 prawy przez szczyt, do 6 lewy długi otwiera 30. Wąsko 3 prawy zacisk przez szczyt. Do skręt 4 lewy długi zacisk, wąsko przez siodło 50. Szczyt 30, 6 prawy długi do 5 lewy. Do 6 prawy. 50 płasko szczyt i hopa 150. Powoli 6 prawy przez szczyt 30, skręt ukryty nawrót prawy. 80. Ciasny nawrót lewy. 150. Skręt ukryty, 1 prawy, otwiera zacisk, skręt 1 prawy. Do 6 lewy przez szczyt 150. Płasko, mały szczyt 150. Powoli lewą, wąsko, 3 prawy długi zacisk, skręt, nawrót prawy, nie tnij. Do 4 lewy długi zacisk, skręt, nawrót lewy 80. Skręt, nawrót lewy 50. Skręt 90 stopni, prawy, nie tnij i skręt ciasny, nawrót lewy 30. Skręt wąsko otwiera 4 prawy, otwiera przez szczyt 30. 6 lewy 300. Skręt 90 stopni 30, skręt 1 prawy. Do otwiera 4 lewy długi, otwiera 150. Otwiera 5 prawy, otwiera przez szczyt, do 6 lewy długi, otwiera 250.
Uwaga, szczyt, od razu skręt, 1 prawy, zacisk. 30, skręt 2 prawy przez szczyt, 100. Płasko, szczyt 40, prawą przez długi szczyt, powoli, 100, skręt, zacisk, nawrót lewy. 50, płasko szczyt 150 przez metę 80, dohamuj. Tak, wygraliśmy wyścig! Start 200, płaski szczyt 30, 5 prawy. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1, start. 60 płasko lewy przez szczyt 130. Skręt 3 prawy otwiera przez szczyt 30, skręt 90 stopni prawy, nie tnij. 50, płasko prawy przez szczyt, powoli 30, skręt ukryty 90 stopni lewy, nie tnij. Otwiera przez szczyt, do skręt, nawrót prawy, nie tnij 60. Powoli 5 prawy do skręt 90 stopni lewy 30.
6 lewy przez szczyt, otwiera 30, skręt 4 prawy. 30, powoli, 5 lewy długi, 20, skręt, nawrót lewy. Otwiera przez szczyt 30. Skręt 90 stopni to 20. 6 lewy długi, otwiera przez szczyt 80. Powoli, 4 prawy długi zacisk do skręt, nawrót lewy, nie tnij. Otwiera przez szczyt 50, skręt 2 lewy, nie tnij. Do 6 prawy, otwiera 100. 6 lewy do 5 prawy przez szczyt długi. Do powoli 5 lewy zacisk, do skręt 1 prawy zacisk przez szczyt. 30, 4 prawy długi zacisk do skręt, nawrót lewy, nie tnij. Otwiera 140. Płaskoszczyt 240. Skręt ukryty 1 lewy zacisk. 50, skręt 1 prawy, nie tnij, otwiera przez szczyt. Do 5 lewy przez szczyt długi. 50, prawą do skręt 1 lewy zacisk, nie tnij, 30. 6 prawy, 130. Szczyt. 50, 6 prawy, 80. Powoli, 6 lewy, bardzo długi zacisk, skręt ukryty 90 stopni, lewy, nie tnij. 150, powoli szczyt i skręt ukryty, nawrót prawy. 80, 5 lewy do skrętu kryty 90 stopni prawy. 80, 6 lewy długi, 80. Skręt ukryty 90 stopni prawy i skręt 90 stopni lewy. 50, 5 lewy długi, otwiera 30. Uwaga, środkiem przez szczyt do 4 lewy zacisk. 80, 6 lewy, 50. Skręt, nie tnij, 2 prawy otwiera, 6, bardzo długi zacisk, 40. 4 lewy długi otwiera przez szczyt, bardzo długi, powoli 50, skręt ukryty, nawrót prawy, nie tnij.
I 5 lewy przez szczyt 20, ukryty nawrót lewy otwiera. Płasko prawy przez szczyt 140. 6 prawy przez szczyt, długi, powoli 80, skręt ciasny, nawrót lewy, nie tnij. I wąsko 6 lewy długi otwiera przez szczyt 200. Powoli 6 prawy przez szczyt, zacisk, skręt, nawrót prawy. 30. Skręt nagły 2 prawy przez szczyt, do 6 lewy długi otwiera 30. Wąsko 3 prawy zacisk przez szczyt, do skręt 4 lewy długi zacisk, wąsko przez siodło 50. Szczyt 30, 6 prawy długi do 5 lewy. Do 6 prawy. 50 płasko szczyt i hopa 150. Powoli 6 prawy przez szczyt 30, skręt ukryty nawrót prawy. 80. Ciasny nawrót lewy. 150. Skręt ukryty, 1 prawy, otwiera zacisk, skręt 1 prawy. Do 6 lewy przez szczyt 150. Płasko, mały szczyt 150. Powoli lewą, wąsko, 3 prawy długi zacisk, skręt, nawrót prawy, nie tnij. Do 4 lewy długi zacisk, skręt, nawrót lewy 80. Skręt, nawrót lewy 50. Skręt 90 stopni, prawy, nie tnij i skręt ciasny, nawrót lewy 30. Skręt wąsko otwiera 4 prawy, otwiera przez szczyt 30. 6 lewy 300. Skręt 90 stopni 30, skręt 1 prawy. Do otwiera 4 lewy długi, otwiera 150. Otwiera 5 prawy, otwiera przez szczyt, do 6 lewy długi, otwiera 250. Uwaga, szczyt od razu skręt 1 prawy zacisk. 30, skręt 2 prawy przez szczyt 100. Płasko, szczyt 40, prawą przez długi szczyt, powoli 100, skręt, zacisk, nawrót lewy. 50. Płasko szczyt 150 przez metę 80, dohamuj.
Chyba nam się udało. Sprawdźmy czasy.